Witam cię serdecznie, drogi widzu, w kolejnym przeglądzie naszego Discorda. Jeżeli masz jakieś memy przygotowane, to zapraszam cię na quality content, żebyś swojego mema wrzucił, a najprawdopodobniej pokaże się na odcinku. Zapraszam was również na twitch kropka tv ukośnik diabeł sześć, odbywają się codzienne transmisje na żywo. A teraz lecimy z memami. No nie, no kurwa, bez przesady, aż takim czymś nie będę was katował. <laughs> Ale rzeczywiście obejrzałem całe wtedy, nawet się nie skapnąłem, że powiedziałem coś takiego. No cóż, well shit. Ale po co te krzyki, po co to trąbienie? Parmigiano Reggiano makers putting edible microchips the size of a grain of sand into their ninety pound cheese wheels of combat counterfeiters? What? Big Pharma is putting microchips in people? The lunatics were this close to, for being exactly right? <laughs> No rzeczywiście, mikrochipy, to nie, to nie Apple sadza, tylko Parmigiano Reggiano. K W, kilowat, M W, megawatt, G W, gigawatt, M... No tak, no... No nie, no nie mylili się, no okej? Me staring at the Walmart security camera after I uh, un unvirgin a bottle of olive oil in the oil section. <laughs> Pięć nocy u Frediego. No co miał robić? Point of view. W żyłach pływa, pływa ci pięć promili i odpalić się tryb książu w osiedlowym kebabie.
Dobry,
<laughs> Kurwa, Jasiek przy każdym kebabie.
smaczny, pyszny, chrupiący.
Tylko nie pijany.
Niebo w gębie. Czuję mięso gotowane.
Taka kula, kula mocy, no. Kula mocy, pan.
Mięsko, pieczarki, paprykę, ryś laurowy.
<laughs> Pojedynek chyba przegrany. Dora linked to Mexican cartel. O, Dora Explora w końcu. Exposed. Babcia, taki przystojny jest z ciebie kawaler, ja. <laughs>
When you were younger and wanted to race car? Look at you now. Racist.
No, tak, tak blisko było od spełnienia marzenia. Półśrodek też jest dobry, okej?
I did.
Kurwa, co to za Megazord?
Oh, shit.
Ale zajebista zabawka. Ale pojebana zabawka. O.
Fucking god damn.
Szkoda, że nieprawdziwa. To jebane A I. <laughs> Dzisiaj u fryzjerki o tym gadałem nawet. Mówi, że w końcu będzie czesała coś innego, aniżeli kurwa góra, góra długo, boki krótko. Taka typowa, typowa fryzura dla każdego faceta. O, jest fakt, że mam dokładnie kurwa to samo na głowie, ale chuj. <laughs> To prawda. Syn, e, synu, dlaczego w wiadomościach mówią o twoim serwerze na Discordzie? Mam nadzieję, że o moim nie mówią.
Baskat? Nie no, do takiego... Baskat jest trochę inny, nie?
Man, maybe I am gay.
A może jestem gejem?
Oj tak, jest, zdecydowanie. To jest pojebane, że Hugh Jackman wygląda w ten sposób, jak ma pięćdziesiąt pięć lat, a wcześniej jak grał Wolverina, to było połowa tych mięśni, co teraz.
Jezu, jestem gejem.
Gay.
Strzykawka, czyli ogórek morski, żyje w symbiozie z... A, strzykwa, czyli ogórek morski żyje w symbiozie z rybami, które mieszkają u niego w dupie. Żyjąc w dupie, strzykwa, yy, strzykwy ryba dostaje pokarm i ochronę, a morski ogórek rybę w dupie. No cóż, to zajebiście chyba.
The most costly mistake that you can make is picking the wrong partner. You need to pick someone who truly appreciates what you bring to the table. If you're funny, you need to pick someone who appreciates your humor. If you're a good cook, you need to pick someone who appreciates great cuisine. So with that being said, if you're a man who works out, why would you ever be straight? Do you think a woman is gonna appreciate your gains the way another gym bro can? That's a fantasy.
A to akurat prawda, to akurat prawda.
If you're
No, dlatego my jesteśmy razem, kochanie, bo ty myślałeś, że jestem śmieszny i teraz cały czas śmieję się z ciebie.
Ja myślałam, że jesteś śmieszny.
To co myślałeś? Aha, kurwa, czyli nic nie myślałeś za bardzo. No to nieźle.
focused on your biceps, you need to start focusing.
Ale przynajmniej ja doceniam, że dobrze gotujesz, bo jestem gruby.
A ja nadal pamiętam pierwszą wiadomość.
A nie byłem. A, nieważne, pierwsza wiadomość, pierwsza wiadomość od razu. Siedmioletni ja z ojcem w garażu, kiedy poprosił mnie o podanie mu klucza. Kilka sekund później słownik został pomyślnie zaktualizowany, dodano dwanaście nowych słów. Ha, kurwa, to prawda. Plant-based ingredients, water, pea, protein, bla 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 bla. No i kurwa, to jest jeden składnik. Po co, po co, po co komplikować rzeczy, tak? Swoją drogą, po co robić kotlety, skoro nie są zrobione z kotletów? Kategoria. Niekulturalne zachowanie się w szkole i poza nią, negatywna. Nauczyciel. Treść. Głośno wypowiada rymowankę brat brata w dupy harata. Rozmowa na lekcji toczyła, e, dotyczyła stopnia pokrewieństwa bohaterów Antygony Sofoklesa. <laughs> trzydziestego pierwszego sierpnia, pierwszego września. O tak jest, odwieczna wojna, to prawda. Rok szkolny.
Pull up the Medusa head.
Dude, I'm so hard right now.
Uh, one of the reviews I found was actually from uh, Qin Shi Huang, uh, uh, from two hundred, two hundred forty-three B C E,
Qin Shi Huang?
Uh-huh, yeah.
uh, and he just said he just said works, and uh, he provided these photos.
Oh my!
Go along.
To chyba trzeba kupić.
Go along.
Jak chcesz swoją terakotową, e, ta, terakotową armię? Easy job.
It's been so hot in Arizona that I think I could potentially cook an egg today. Here's my stove.
Ja wiem, co mogłabyś zrobić i gdzie to, gdzie to rozbić, to jajko.
No, tak myślałem, friendly fire.
Eee! Is it working?
Nowy gang pluszaków z Biedronki nadciąga. Wśród nich są między innymi, między innymi pieróg, ziemniak i papier. Ty kurwa, wie... <laughs> Oj tak, zbieramy, zbieramy naklejki. No, zbieramy naklejki z Biedronki właśnie tylko po to, żeby zebrać dwa papiery toaletowe. Bez, yy, bez tego, bez powodu. Jakby w sensie totalnie bez powodu. Zobaczcie sobie ten papier toaletowy, jak wygląda. Jest totalnie zajebisty. Na upojne dni.
No aha, dlatego go chciałeś.
<laughs> Myślisz, że po co chodziło? Tak, chciałem w to wsadzić penis.
Najgorsze?
No.
Ja wiem, że ty to zrobisz, przyjdziesz do pokoju i zrobisz tak.
Nie, nigdy w życiu bym nie zrobił. <laughs> Ej, kurwa, w sumie teraz jak to powiedziałeś, to specjalnie chcę to kupić. Jak się wykąpę wieczorem, obudzę cię z e, papierem toaletowym na kutasie. <laughs> Wiesz, to będzie zajebiste. Dog is alive in Poland. E, Jean patrzący na mnie, kiedy z litości dał mi czwarte życzenie, a ja poprosiłem o czwartego Grześka w czekoladzie. <laughs> The fuck?
If you attach electrodes to a couple apples, then run wires from those apples into your favorite synthesizer, when you pick the apples up and move them around a bit, at first you're not gonna hear anything, and that's because apples don't know how to play music.
Okej. Kiedy znajduję na forum gościa, co miał ten sam problem co ja piętnaście lat temu? O, witaj przyjacielu. Nie udało się go rozwiązać, widzę. E, to ja przy każdej, przy każdej nowo włączonej grze i moim komputerze, jak zwykle.
Can't just bottle us up.
We are suppressed emotions!
Oj! Oj, niezła kolaboracja.
Ludzie zapyta- pytają mnie zawsze, Patryk, dlaczego ogórek jest niebieski? Po pierwsze, nie jestem kurwa Patryk, po drugie, tę piosenkę nazywam
Marysia wpadła pod kosiarkę. Kiedy kosiłem trawnik w domu, stara kurwa wskoczyła mi pod pociąg. Kosiłem trawę, nic nieświadomy, aż poczułem, że Marysia krzyczy, wpadłam pod kosiarkę. Powiem ci szczerze, masz małą fujarkę. Ja lecę dalej, śpiewam to do paszyny. Powiem ci szczerze, że szywe są szyny, ej.
Czasami TikTok to dla mnie trochę za dużo. What size when I super glue my asshole shut? <laughs> Ha halo? <laughs> To śmieszne. Billboard na Węgrzech. Czy wiesz, że Cyganie stanowią dziewięć procent populacji, a popełniają dwa, dwie trzecie przestępstw? Ja, co? Dlaczego? Kurwa, what? Okej, to jest przetłumaczone. No to nieźle, ale przyciąga uwagę, muszę przyznać.
Instead of eating this four hundred calorie muffin and feeling hungry an hour later, you could eat ten onions for the same amount of calories, but you're gonna be full all day.
Okej.
Not to mention all the vitamins and minerals they're packed with that are so nourishing for your body.
Yes, how many times do I have to tell you guys stop eating garbage foods like muffins?
Eat onions.
Instead, you wake up, you're hungry for breakfast. What do you do?
Onion.
That's right, you have your breakfast onion.
Eee.
This way,
Kurwa, w sensie może smak cebuli takiej surowej bym przeżył, ale bym płakał za każdym razem.
you feel full.
And satiated. And then later in the day, when you're hungry again, what do you do?
Eat another onion.
That's right. You grab your lunch onion. Do you see how healthy I'm being? Do you see what health?
Ale musimy z mordy capić.
Look.
Szybko. Ale zero, okej. Ale czemu nie mam takich Mountain Dew?
Oh, shit. That was not worth it. <laughs> Listen, I know this was probably meant as a joke, or God, I at least hope it was. But instead of eating like ten onions, why don't you just focus <laughs> on whole nutritious foods and then
Dokładnie, Bolivar. Dokładnie.
Ziomek się ciągle wymądrza. Niech kupi przyczepę od Target. Będzie miał na czym wozić swoje wybujałe ego. Hi, hi, hi. Nie dostarczymy jej do paczkomatu, ale możemy dostarczyć paczkomatu. Matka marzy o nowej kanapie, a ty jeździsz cinquecento i czujesz się bezużyteczny. Koniec z tym. Te wierniejsze od twojej dziewczyny przyczepy nie odstąpią cię o krok i dadzą plus milion do ładowności. Możesz je ciągnąć lub być ciągniętym, a nawet robić nimi babki z piasku. Te przyczepy są tak dobre, że gdyby były kebabem, dostałyby muala dwa razy. Pomyśl tylko, ile karmy dla psiaków ze schroniska możesz nią przetransportować. Kup lub wynajmij przyczepę od Target i stań się bohaterem swojej okolicy, zanim ojciec cię wydziedziczy. Nic nie radzi sobie lepiej na dziurawych drogach Szczecina.
To jest zajebista reklama.
Nasze przyczepy świetnie sprawdzą się również jako jacuzzi lub designerski wieszak na ubrania.
Przydałyby się takie w telewizji, nie?
Spraw mamie luksus,
L V Bet chyba zrobił też zajebistą reklamę, którą zawsze miałem, mówię, kurwa, geniusz. Jazda z kursami jest taki napis gigantyczny. Uwielbiam tą reklamę.
na który zasługuje. Odwiedź target myślnik przyczepy kropka szczecin
Tylko że to Q jest takie, wiecie,
kropka p l i zamów swoją już dziś. Link w naszym bio.
podkreślone. Have you played D B D all night? No jak można grać w D B D przez całą noc? Przecież to jest niemożliwe. Tą grę się wypierdala po kurwa godzinie. Nie, nie da się. Musisz być pijany, dlatego wypiłem wczoraj dziesięć piw. Nie, no nie całą noc, ale do godziny dwudziestej czwartej tak. dziesięć piw i wiśnie. A, fakty? Fakty.
Co?
Nie, no z, z tobą nie piłem, nie piłem dodatkowy, tylko to, co ty przyniosłeś wtedy, co piliśmy na tym, tak? No teraz nie piłem, no kurwa, babo. Wymarłe gatunki. Mamut włochaty, tygrys szablozębny, dodo, biała rodzina w reklamach. Ej, kurwa! No może nie w Polsce. Chociaż? Nie oglądałem telewizji x czasu. To ma sens. Gamers and pro athletes uh, are said to find this test extremely easy. Non? A ty kurwo małpo jebana.
What the fuck did you say?
<laughs> To prawda. Przypomina mi się ten, premiera New Worlda. Spałem dokładnie godzinę przed dwudziestogodzinnym streamem.
And when we standing on business, I'm a big stepper, underground methods.
Ale po co? Kurwa, że silnik. Wytyfy. Każdy z nas pamięta klocki Lego jako prostą układankę, ale ludzie robią tak pojebane rzeczy. The fuck?
Motherfuckers owe me money, bitch, and I don't know what the fuck to do. Let a man. Let a man. Mario! Luigi! Mwah! Mwah! How's the family? The family been good. The family been So how's John? Let's just say John's coming with the fishes. Let's get back to business. Now.
The fuck? Dokończ to z silnikiem? Normalnie jest gaz, kurwa, what the hell? Ciekaw jestem, czy byłby w stanie napędzić. Czy nawet byłby na sto procent. Kręci. Ale pojebane.
Call, call anonymously. You call anonymously! I can't. I can't. They know me. They know my voice. They'll know me. Please, you gotta do it for me,
They know me. Nie wierz we wszystko, co przeczytasz w internecie. Adam Małysz, <laughs> założyciel Microsoftu. Piękny wąs Adamie. Ej, jak słyszę tą muzyczkę, to jedyne co ma w głowie to jest kurwa Midas od Sentino. Tylko w wersji dożynki. A, dobra, teraz już nie. Krab bojowy.
Kurwa, muszę to nagrać. Co to kurwa jest?
Zajebisty. Hej.
Nie machaj mu, to pedofil jest.
<laughs> Do takiego finału się nie spodziewałem.
Nie machaj mu, to pedofil jest.
<laughs> Boxdel się ukrywa, kurwa. Nowe przebranie Boxdela. Serio, to nie ja. U, mam ale... O co biega? Girl, I only date six feet guys. Me and European who only has two feet. O, biedny. No, trudno. Ten tygrys przeszedł na dietę wegańską i czuje się świetnie. Zjada średnio trzech wegan dziennie. O, proszę. W końcu się na coś przydali. Nie chcieli jeść jedzenia, to jedzenie zjadło ich. Babicka dawa mi trzysta korun. <laughs> Babicka nie musi, babicka skrywa trzysta korun. Ja. <laughs> Kurwa. Czeskie memy są super. Babycka.
To cykada jest? Uuu! O proszę. No i chuj, po cykadzie.
Being an artist is so fucking dope because I can take an ordinary line and turn it into something amazing. Watch this shit. Uh, see that? That looks like an ordinary line, right? Well, watch what happens when I do this. Bam, oh bam, bam. Now it's titties.
Cyce, cyce, cyce.
You see that shit? I told you, amazing.
Artysta.
Nie wiem, czy dobrze myślę.
<laughs> Rondo czego? <laughs> Na pewno, kurwa. <laughs> Niezłe żarty, wolne żarty, wolne żarty.
Siema. Siema.
Siema.
Wolne żarty.
I wanna hold 'em like they do in Texas, please. Fold 'em, let 'em hit.
Kasyno? <laughs> Kurwa, z osiemnastki hajs z komunii jeszcze przytrzymywany. Chyba oszukane, chyba oszukane. Boisko do koszykówki imienia świętego Gwałciora z Choroszczy. <laughs> Święty Gwałcior, ciekawe czy, <laughs> ciekawe czym się zasłużył, no ciekawe. Oj, piękne. <laughs> Ten ja pierdolę. Ale cudowny. Ja pierdolę. Da się to kupić? jeden trzy siedem store. O kurwa. Ty, da się kupić chyba taki bryloczek. Ja totalnie chcę ten bryloczek, kurwa. Ghost of Tsushima? Matko. Takie rzeczy w Polsce? Sam se kurwa idź do gymu. Nie idziemy do gymu. Dwa miliony graczy. No to prawda. W Polsce jak w lesie. Znaczy to są makaki. Watching a two hour movie, watching a seven hour video essay exposing a YouTuber as a pedophile. <laughs> Ej, to kurwa jest akurat prawda, okej? Ostatnimi czasy szczególnie, bo to chyba jakieś yy, święto międzyświatowe. Między kurwa yy, ten. A, dobrze, międzyświatowe. Może być.
Имели двойное назначение. Вчера делали макароны, а сегодня уже патроны. Вот так и здесь.
What the fuck?
Хотите батоны, а хотите дроны.
Drony. Rosja pojebane. Ile czasu musi upłynąć, żeby rabunek grobów stał się archeologią? Jeśli wciągnę złotą bransoletkę z piramidy, to dokonuję odkrycia archeologicznego. Jeśli wyciągnę ją z cmentarza, nagle jestem chujem. Jaki jest okres oczekiwania na to, żeby rabunek grobów stał się akceptowalny? To jest zajebiście mądre pytanie.
Za ciebie dużo zapłaciłem, ale mi się opłaciło.
O! Potrzebuję.
I,
Potrzebuję tego.
a po drugie nie
Proszę o pomoc. Jestem z okolic Katowic. Kupiłam w Rzeszowie kota Sfinksa, tego łysego bez włosów. Ogólnie zdrowy, kochany. Pokochaliśmy go bardzo. Odbiór kotka nie był w domu, tylko na parkingu. Dostaliśmy książeczkę i ogólnie wszystko wydawało się okej. Ale w tym tygodniu zobaczyliśmy, że rośnie mu sierść i pojechaliśmy do weterynarza. Okazało się, że kotek to najprawdopodobniej zwykły dachowiec ogolony maszynką. <laughs> I ktoś mnie oszukał. Nie jestem w stanie odnaleźć tych ludzi. Nie wiem, czy mam to zgłosić na policję, bo ponadto pokochaliśmy go kota, a córka ma alergię. Czy mogę go ewentualnie golić co tydzień? Ja pierdolę.
Chłop zrobi kolejną gumę z powrotem? Do rzucia z tego? No nie, nie, stary. Ale ze smakiem z powrotem. Eee, dobra! Jak działa, to najważniejsze, okej? Tak powstała guma turbo, widzowie. O nie, Huba Buba. I on to wpierdoli. I widzieliśmy już kiedyś tego mema. I on to na półkę wpierdoli z powrotem, nie? I ty nigdy nie będziesz wiedział. Point of view jest dwa tysiące dwudziesty dziewiąty, jest kwarantanna Mpox i W H O zdecydowało się zbombardować strefę kwarantanny Łódź Bałuty. Kalkulacja start na zero złotych dwanaście groszy.
Wiadomość. Nazywam się Kyle Crane i nadaję z miasta Haran ze strefy.
Kalkulacja strat. No to nieźle. No ale trochę prawda, <laughs> kurwa, trochę prawda. Trochę kurwa prawda.
Masz już dość piwnego brzucha? Chcesz, żeby kobiety znów oglądały się za tobą i wszystkie były piękne? Zmień nawyki i zadbaj o sylwetkę. Wódka czysta.
<laughs> Being fearless is being safe? Bardzo dziwna kolaboracja, <laughs> totalnie szczerze. Ja nie wiem, czy chodzi o szybkość tutaj, że jak najszybciej używać, czy to drugie najszybciej robić? Nie wiem, co ty myśleć. W nocy usłyszałeś dziwny hałas w kuchni, włóż kiełbasę w ciemności i odejdź. <laughs> Ciemność i odejdź. Witaj, kocie. Kim Jong-un popłakał się podczas przemówienia, naprawdę mi przykro. Gdy usłyszałem, że w tak biednym kraju jak Polska przejebano siedemdziesiąt milionów złotych na wybory, które się nie odbyły, łzy same zaczęły lecieć do oczu, dlatego w Korei Północnej nigdy nie będzie demokratycznych wyborów, powiedział przywódca. No ale przynajmniej zaoszczędzą, tak? <laughs> Jakby wybór był i tak by jeden, więc whatever. Jaką formę aktywności fizycznej preferujesz? Piwo, kanapa i seriale, jazda na rowerze, siłowa, <laughs> moja ulubiona też, czterdzieści trzy procent. Nie dziwię się, nie dziwię się. Eee. Właśnie wpierdoliłeś czegoś dziadka. Eee, ale zajebista koszulka, ty. O kurwa! Pixar przedstawia, gdzie jest... Co?
A przyszła pani ze swoim chyba mężem i mąż mówi, no to jest rockowy koncert, podpisz mojej żonie się na biuście.
Dydach.
I ja mówię, no super, bardzo, a nie dostanę jakby w twarz za to? A on mówi, no co ty stary, pisz. Ja mówię, no to jakby piszę. I to dało mi tyle energii, że do końca byłem bardzo szczęśliwy już. I w ogóle piersi to jest chyba moja ulubiona część ciała u kobiety. To jest...
Super, super.
Trochę się teraz zamyśliłem, tak. Zdecydowanie uwielbiam piersi. To jest chyba naprawdę najpiękniejsza rzecz, jaką widziałem w życiu.
Potwierdzam. Wspaniała sprawa.
Ja sobie wyobrażam, jak on by się nagle puścił. Bym się zżygał chyba.
Moi ludzie w kominach na
Chłopy se nawet jak se kurwa dadzą po pysku, to za chwilę jest spokój. Najgorsze to są kurwa baby. Bo baby kurwa jak się kłócą, to jedna na drugą napierdala, kłócą się kurwa całe życie. Wiecie, ty ba, ba, Jezu, jak ja dziękuję, jak ja dziękuję mojej mamie i mojemu tacie, że oni mnie urodzili z fiutem.
Szanuję. Dobry wybór. Short people, tall people, look what they need to mimic a fraction of our power. A, pierdolenie, pierdolenie. Zobaczymy, kurwa, jak bomba pierdolnie, gdzie się schowasz. Wielkoludzie.
The enemy is
<laughs> Tak typowo.
The enemy is being reinforced with a dreadnought.
Let's give Concord a chance, gaming journalist. O nie, nie, nie. O nie, nie, nie. Nie ma sensu, nie ma sensu. To jest największa klapa gamingowa od X lat.
O kurwa! Kurwa, streamer, patrzcie na niego. Ej, co to
Co tam się kurwa dzieje?
się na dole dzieje?
Ej, właśnie! Właśnie!
Co jest kurwa?
Czy on tak fiutem machał?
Widziałeś?
Nie. Co to było?
Cofnij.
Co robił? Nie.
Na jego spodniach.
Nie patrzcie.
Na spodniach coś tam.
Helikopter tam był kurwa robiony.
Ale on miał ręce na tym, to jest najciekawsze. O,
O kurwa!
Co jest kurwa?
O kurwa mać!
A on nogami rusza, debile! Ja pierdolę.
Ja pierdolę!
Ale no wygląda to specyficznie.
What the
X D.
What's the difference between a baby and a feminist?
What's with the feminist? What?
At some point, a baby will grow up and stop crying.
X D. Dobrze kobieta powiedziała ten żart. Ale tam driftem poszedł. Ktoś zostawił na podwórku piłkę wypełnioną beton. O kurwa. O to y, był taki żart kiedyś, że Cristiano Ronaldo niby taki zajebisty piłkarz, że jakby kurwa piłkę betonem wypełnić, to też się zesra. No i to prawda jest. Pierwszy Niemiec w historii, który jeździł autem po Polaku. <laughs> Kurwa, rzeczywiście. No jakby tak na to spojrzeć, to totalnie prawda.
Ba, stoję w korku na autostradzie i patrzę przez okno, mówię. A tu patrzcie, co za skubany. Chomik, jaki kurwa
Muś... A, jest kurwa. Uf.
fajny. Wpierdala se trawę. Ciekawe, czy się wystraszy, jak otworzy drzwi. Chomik.
Kurwa, chomik.
Ło!
Chyba się wystraszył.
Chomik. Ło!
A jak szybko spierdolił. A to nie był jakiś piesek preriowy czy coś takiego? Muszę to w końcu ogarnąć, ja pierdolę.
You play saxophone?
Dobra, i będziemy kończyć przegląd memów na dzisiaj, widzowie.